Informator kadrowego 2020. Ponad 80 tabel i zestawień. Wszystkie najważniejsze informacje kadrowe skondensowane w tej wygodnej formie. Ważne wskaźniki, listy kontrolne, zestawienia, przypomnienia związane z zatrudnianiem, zwalnianiem, obowiązkami pracodawcy, czasem pracy, urlopami, wynagrodzeniami, ochroną rodzicielstwa i kontrolami PIP. Publikacja Informator kadrowego 2020 to tabele, zestawienia, schematy, wskaźniki i wskazówki krok po kroku, które są prawdziwym dobrodziejstwem dla działu kadr. Wszystkie podstawowe informacje potrzebne w pracy specjalisty personalnego, zebrane w tej wygodnej formie, ułatwiają ich znalezienie i zastosowanie. Plus ich omówienie wraz z uwagami, wskazówkami, podstawami prawnymi, wyrokami sądowymi. Informator kadrowego 2020 to nie tylko wskaźniki, to prawdziwa kopalnia przydatnych informacji. Jeżeli na przykład pracodawca nie wie, czy podana przyczyna wypowiedzenia jest w porządku, zastanawia się, jaki tryb zwolnienia wpisać w świadectwie pracy, nie jest pewien, do której części akt osobowych wpiąć dany dokument, chce sprawdzić, czy w dobrej kolejności liczy urlop proporcjonalny niepełnoetatowca, to właśnie informator kadrowego pozwoli znaleźć te informacje szybciej niż w innej publikacji czy w źródłach internetowych. Zapraszam do nabycia tego tytułu, tego informatora na portalu fabrykawiedzy.com, na księgarni fabrykawiedzy.com.